Witam. Ta lekcja rozpoczyna cykl tutoriali, w których krok po kroku przedstawię tok pracy za pomocą Lightrooma pięć. Żeby Lightroom mógł funkcjonować, potrzebuje surowca, czyli zrobionych przez nas zdjęć. Zaraz przy pierwszym uruchomieniu znajdujemy się w obszarze biblioteki, czyli w obszarze, który odpowiedzialny jest za organizację zdjęć i program domaga się, by wprowadzić pierwsze zdjęcia. Nakazuje nam kliknąć na importuj. Już w tym miejscu trzeba wyjaśnić, że program nie posiada jakiegoś własnego wewnętrznego katalogu, gdzie zdjęcia zostaną przekopiowane. Nie. Program zajmuje się organizacją zdjęć na innych nośnikach. Klikamy więc. Po lewej stronie możemy wybrać źródło, z którego można zdjęcia zaimportować. To może być oczywiście jakiś katalog na twardym dysku albo jakiś nośnik zewnętrzny. Ja mam włożoną do komputera kartę S D z aparatu. Program w takim wypadku analizuje ją jako pierwsze źródło i tutaj w środkowej części w oknie podglądu możemy zdecydować, które zdjęcia chcemy przetransportować, aktywując lub deaktywując te haczyki. U góry możemy przy pomocy tych opcji decydować, na jakich zasadach ma import przebiegać. I tak, jeżeli zechcemy, program przekopiuje zdjęcia jako pliki D N G lub przekopiuje je tak, jak są. Możemy również pliki, pliki przenieść lub dodać. Ale ponieważ przeprowadzamy operację na karcie z aparatu, opcję tę program wyłączył ze względów bezpieczeństwa, co jest w sumie normalne, bo karta aparatu nie jest po to, by na niej organizować i retuszować obrazy. Po prawej stronie musimy zdecydować, gdzie nasze zdjęcia mają zostać przekopiowane. Z tych wszystkich opcji najważniejszą jest oczywiście katalog docelowy. Tutaj wybieramy, jak program ma posortować obrazy, według daty czy według katalogów. Standardowo wybrane jest według daty. Niżej musimy zdecydować, gdzie zdjęcia mają zostać zapisane. Ja mam na karcie dziewięć zdjęć. Jeżeli zechcę, program automatycznie utworzy pod Windows i dalej pod użytkownicy katalog o nazwie dwa tysiące trzynaście i pokazuje, że będzie tam dziewięć zdjęć w pięciu podkatalogach, ponieważ zdjęcia zostały zrobione w różnych dniach. Tu widać na przykład, że dwa zdjęcia zostały zrobione szesnastego czerwca. Naturalnie możemy utworzyć własny katalog. Ja mam już taki własny katalog zdjęcia dwa tysiące trzynaście i teraz chcę w nim utworzyć nowy podkatalog. Szukamy go, klikamy na niego. Widzimy, że program dalej robi nam propozycję z katalogiem automatycznym, ale jak zobaczymy za chwilę, jest to propozycja do odrzucenia. Mamy dwie możliwości utworzenia nowego katalogu. Pierwsza, najpierw klikam prawym klawiszem myszy na mój katalog i wybieram Stwórz nowy katalog. I teraz normalnie, tak jak zwykle, tworzymy nowy katalog czy folder, jak to woli, klikając znowu prawym klawiszem myszy i tutaj na nowy folder. To jest jedna z możliwości. Anulujemy. Druga to podporządkuj. Musimy zjechać trochę do, do góry. Podporządkuj. Wybieramy nie według daty, tylko do jednego folderu. Widzimy, że propozycja automatycznego folderu znika. Teraz aktywujemy podfoldery i wpisu-, wpisujemy jakąś nazwę, na przykład powiedzmy kwiaty i Enter. Tworzy nam się nowy folder z małym plusem, który nas informuje, że jeżeli naciśniemy teraz na importuj, to wtedy do tego folderu zostaną zdjęcia przekopiowane, pomimo że zaznaczony jest cały folder zdjęcia dwa tysiące trzynaście. Możemy jeszcze raz wrócić się do po-, pola podglądu i któryś obraz obejrzeć w trybie lupy. Powiedzmy, wybierzemy ten i aktywujemy tryb lupy. Tym suwakiem tutaj możemy dopasować jeszcze wielkość. I jeżeli stwierdzimy na przykład, nie, tego obrazu nie będę przekopiowywał, deaktywujemy tutaj ten haczyk. Klikamy na importuj. Po krótkiej chwili, mam nadzieję, że będzie krótka, dziewięć zdjęć zostało przekopiowanych. Teraz jeżeli kliknę tutaj pod foldery, to widzę nowy folder kwiaty, w którym jest dziewięć zdjęć.
Oczywiście do biblioteki Lightrooma możemy importować nie tylko całkiem nowe zdjęcia prosto z aparatu czy karty. Możemy zaimportować już istniejące foldery, wcześniej przez nas stworzone na twardym dysku. W tym miejscu chcę raz jeszcze przypomnieć, że import nie następuje do jakiegoś własnego katalogu od Lightrooma, lecz w gruncie rzeczy, ujmując sprawę prostymi słowami, klikając na importuj, wskazujemy programowi folder, który ma edytować. Będąc ciągle w module biblioteka, widzimy, że mamy tylko jeden podfolder kwiaty. Od, o innych podfolderach znajdujących się w folderze głównym zdjęcia dwa tysiące trzynaście Adobe Lightroom jeszcze nic nie wie. Klikamy więc na importuj. Szukamy naszych zdjęć, zdjęcia dwa tysiące trzynaście. Tworzymy. Tu widzimy nasz już nowy powstały folder kwiaty. I teraz zaznaczamy pozostałe podfoldery, wyłączając oczywiście kwiaty z tego. I teraz tutaj u góry możemy wybrać opcję, jak to ma nastąpić. My nie chcemy tego ani kopiować, ani nigdzie przenosić, tylko chcemy dodać. Czyli inaczej ujmując, dodać do bazy danych programu, żeby wiedział, że te katalogi ma również organizować. Klikamy na importuj. Po niewielkiej chwili mamy, a właściwie Lightroom ma do dyspozycji wszystkie pozostałe podfoldery. W module Biblioteka poznaliśmy, jak zabrać się do importowania zdjęć, ale moduł ten ma jeszcze więcej do zaoferowania. Jak posługiwać się modułem Biblioteka, opowiem w następnej lekcji. A teraz cześć!